Nie zwalniamy tempa. Tutaj kolejny już trzeci dzisiaj meczyk i ostatni z tego, co ja wiem, w turnieju 2 na 2 na WCC Pro Plus Noob. A po tym meczu 21:30 już was zapraszam wszystkich na wielkie wydarzenie, czyli mecz Artiusa z Mikezem w 1/4 Mistrzostw Polski. Także po tym meczu Artiusa z Mikezem już będziemy mieć półfinały. Już będziemy mieć półfinały. No dobra. Ja widzę, że Vadim już wszedł. Ja tutaj się przygotowuję. Nie wiem, czy oni tam już banowali, czy nie. Zaraz zobaczę sobie w pokoju. Okej, 5K Bonet, 5K, 5K 10 grają. No to jest ustawione. 5K 10 już wszyscy są na serwerze, więc zaraz będziemy sobie zaczynać lecieć z tym meczykiem. Dobra, tutaj sobie jeszcze tylko poustawiam wszystko, żeby było git. Odpalam każdy mecz w osobnym jakby streamie, bo robimy z tego filmiki, żeby każdy łatwo mógł znaleźć sobie swój mecz. To takie króciutkie streamki robimy po prostu 3-minutowy delay, żeby po prostu nie było to tak wszystko zlepione, żeby było wiadomo, kto z kim, jak i kiedy, także trochę tych streamków będzie. Są krótkie, bo to jest tylko BO1, best of one, więc tutaj długich gierek raczej nie ma i wątpię, żeby długie gierki jakieś tutaj były. No dobra, także lecimy z tą kolejną giereczką. Dobra, czy oni zaraz, zaraz tu będą gotowi, więc jeszcze chwilę trzeba poczekać. No dobra. Ja pauzuję, nie ma problemu. Stalman jest tu na Discordzie ze mną. Jak zdąży, to pokomentuję, po prostu pojechał do sklepu po jakieś zakupy. <clears throat> No dobra.
Dobra, Austria-Szwajcaria. No mega ciekawy to będzie pojedynek. Austria-Szwajcaria. I teraz pytanie, czy ty chcesz tu grać tarczę? No szwajcarskie piki. No ogólnie Szwajcaria dużo lepiej tu wypadnie, według mnie. Chociaż kurczę, no tak, no lepiej, no. Ciężko tu będzie dobrze to Austrią zagrać na tą Szwajcarię. Jeżeli tu będzie Szwajcaria kontra Austria, to ja tu wieszczę problemy temu, kto będzie grał Austrią. No szwajcarskie piki po prostu zmelcą tych tarczowników. No nie wiem, jakbym to zagrał, szczerze mówiąc. Nie wiem, czy bym się, kurde, ale piki grać też trochę lipa na tej Austrii. Zawsze te tarcze wytrzymają trochę więcej odstrzałów. Piki i tak przegrają ze szwajcarskimi pikami, więc tak tarcze chyba się gra. Przynajmniej ja bym kombinował coś z graniem tarczami. Lecimy. Oj, nie mogę coś zastartować. O, dobra, poszło. Mam nadzieję, że nie będzie żadnych lagów ani bugów przez to, że był jakiś lag na starcie już. No dobra, no i co? Faren Andban kontra chłopaki z Kijów. Czyli znowu pojedynek Polska kontra Ukraina. Dzisiaj już dwa pojedynki Polska-Ukraina wygrane przez Polskę. Zobaczymy jak w trzecim pojedynku. Sam jestem ciekaw. Zobaczmy sobie ustawienie. Faren gra Austrią, Andban Szwajcarią i Szwajcaria na Szwajcarię, Austria na Austrię. Czyli mamy mirror. Mamy mirror, czyli zobaczymy, jak chłopaki sobie tutaj poradzą na tym mirrorze. Bardzo jestem ciekawy tak naprawdę. Andban to jest koneser 10-15 PT, więc na pewno tutaj zagra dobrze. Faren wiem, że wrócił po przerwie, ale już coś tam trenował, więc też wydaje mi się, że zagra dobrze. Chłopaki z Kijów, ja nie mam zielonego pojęcia, jak oni grają. Przyznam szczerze, dawno nie grałem z żadnym z nich, więc dla mnie to będzie trochę niespodzianka, też fajnie będzie ich zobaczyć na pewno w akcji. Także no, oglądamy, oglądamy, obserwujemy. Ja już tu palec na pauzie przygotowany, żeby się nie spóźnić, żeby każdy miał tutaj równy start. Tutaj nie dyskryminujemy słabszych komputerów, pamiętajcie. Wszyscy mają porówno. No dobra, czekamy, czekamy. Aż Vadim się załaduje. No, coś długo się ładuje. Dobra, jest. Jest pauza. Widzicie, Vadim jeszcze nie zaczął nawet budować. Ostatni się załadował. O, aha, on nie zaczyna budować. Dobra. Oni sobie postawią za chwilę wszystko. Jeszcze Andban plusika niech wciśnie i lecimy z koksem. Dobra. No jestem ciekawy. Popatrzymy sobie najpierw na chłopaków z Kijów, bo tak jak mówiłem, no dawno z nimi nie miałem przyjemności zagrać, więc jestem mega ciekawy, co oni tutaj nam chcą pokazać w tej gierce. Tu jest raszowany market Wadima. Tu Deadpoola wiadomo, Austrią się gra zawsze szybkie 2TH, bo te TH się budują po prostu w moment. Tu u Farena widzę rozbudowa pod szybkie Diplo, czyli będzie raczej Akademia Stawiana. Tutaj Wandbana. Też chyba szybkie diplo.
Oj, panie kochany.
No witam, witam. Zdążyłeś.
Idealnie zdążyłem.
Ta.
Kurde, do żabki z powrotem, 45 sekunda siadam.
Powiem tak, Austria plus Szwajcaria. Co powiesz?
Pięknie. Austrię polecałem im wybrać. Mam nadzieję, że ładnie zagra. Koger, Austria kontra Austria po prawej, Szwajcaria kontra Szwajcaria po lewej.
A jaką taktykę polecałeś? To jest ciekawe, to mnie ciekawe.
Anban zagra 2TH z Rushem. Całkiem ładnie mu to wychodzi, nie powiem.
A Koger widzę 3 TH leci.
Koger 3TH i bardzo dobrze, na Austrii to się dużo bardziej opłaca, sprawdzaliśmy.
Okej, czyli trenowane było.
No przed gierką zagraliśmy chyba ze 4 gierki, nie? Albo z 5.
Okej, widzę, że a chłopaki z Kijów oboje grają Rusha na 2 TH.
No to okej.
Także zobaczymy. Panie, jakbyś tak jeszcze nie chuchał, nie szeleścił i nie ten. Jadł chipsów, to by było zajebiście.
No kupiłem sobie twistoski.
No to <laughs> musisz wyłączać mikro, jak je wcinasz, bo nie da się tego słuchać. Dobra. Jest tu Akademia, tu jest Akademia, tu jest Rush, tak Stalman mówił, tu są 3 TH. No dobra, no to zobaczmy, co ten Koger będzie kombinował. No powinien upować goldy, nie wiem jak mu tam mówiłeś, nie? Że 4 goldy ma zupować normalnie, taką klasyczną taktykę pokazałeś?
Tak. I super działa na Austrii, wiesz?
No dobra, no.
Jesteś w stanie w 11 minut wypuścić 90 draga i 72 granadiery mieć.
Jak?
I jeszcze na full, no takie 6-7 w tarczownikach.
Jakim cudem 90 draga?
No serio ci mówię, tak zrobiłem. Koger tyle nie zrobi, ale ja tyle zrobiłem.
Ale w 11 minucie, no to ale w 11 minucie, że klikasz?
Nie, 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 klikam 45 sekund przed końcem PT, dragi.
90 draga?
No 88 nabiłem poprzedniej.
Co ty gadasz? To jakieś OP taktyka chyba, ja takiej nie znam takiej taktyki.
No bo na Austrii fajnie wychodzi.
A dlaczego?
Bo o ile dobrze wiem, czekaj, sprawdzę. Na przykład w porównaniu do szwajcarskich pików.
Że 3 golda żrą tylko, tak?
Na 3 golda na przykład, 6 golda tamci.
I mało fooda.
I zwyczajnie te upy do Austrii są tańsze, więc na wszystko cię stać.
No dobra.
No i no tyle, no. Nie ma żadnej ogólnie... To nie jest żadna filozofia.
No dobra, czaję. Ogólnie... Dobra, tu mamy mirror. Tu są te dwa TH kontra rush. A co jak na przykład ten Kif to tak chamsko zraszuje go, nie obroni się?
No ja się broniłem.
No ja wiem, że ty się broniłeś, ale wiesz co, ja miałem ten sam problem miałem z Agatą. Ja na przykład ją uczyłem grać 3TH na 10 PT, nie? Tylko że to jest, znaczy wiadomo, nie porównujmy Kogera do Agaty, no bo Koger to wiadomo, że już grał kiedyś i tak dalej, to może on sobie poradzi.
No.
Ale na przykład w naszym wypadku był taki problem, że ona miała ciężko się wyrobić ze wszystkim, wiesz? Na zbyt głęboką wodę ją chciałem wrzucić i potem zmieniłem taktykę na 2TH i Diplo, nie? I to dużo lepiej wyszło.
Ale w poprzedniej grze chyba 3 DH zagrała, czy nie?
Nie, 2.
A to nie patrzyłem. Wiesz co?
To bo to 3 TH trzeba po prostu dobrze zagrać, no i tyle, nie?
Wiesz co, ogólnie... No, ale ze Szwajcarią też jest taka rzecz, że po prostu cię stać na łupy i jeszcze pod swoją bazą będziesz miał więcej tarczowników, nie?
No dobra, no.
Zobacz, jeszcze głupotą jest w ogóle wypuszczanie tarczowników w tarczowniki na Austrii.
<clears throat> Tak, to tak, to na pewno.
Bo jak sobie się potem przyjrzymy statystykom, to chociaż piechury mają 15 dipsa.
Lepiej piechury, no, żeby waliły w te tarcze.
A te tarczowniki, no dobra, no ustoją strzały lepiej i tak dalej, ale w tej walce wręcz są tak useless.
Tak, lepiej, żeby piechury weszły za tarczownikami i coś tam klepały, nie?
O, a to już jest 100 tarczowników, którzy są drożsi. One mają 6 ataku, nie 7, nawet się pomyliłem.
Mhm.
I mają no defa wiadomo i tak dalej. Ale piechury z 15 ataku chociaż coś będą robić tym tarczownikom, nie?
Prawda, no. A w ogóle zobacz, Deadpool sobie siekierę kliknął, 20 chłopa poszło do drewna. Dlaczego? Kurczę, nie wiem, dobre pytanie. Czy on chce grać jakieś stajnie, czy on po prostu chce upy do fooda sobie zrobić tą siekierką?
Nie, on będzie upy do fooda robił, tylko no to no Kijewy to są chyba starzy gracze, nie?
Mhm. Starzy wyjadacze to są, tak. Tutaj stajenka widzę u Wadima wjechała.
No to oni jeszcze...
I rajtary lecą.
Uuu, 2 TH stajnia.
No, ale późna stajnia. To już lepiej zagrać 2 TH i szybkie stajnie, nie?
Nie, no to...
Jak już.
No, ale no co, mogę powiedzieć tylko, że wydaje mi się, że to się raczej tutaj Antban go zwiedzie z planszy.
Też mi się tak wydaje, no. Antban gra klasyczną taktykę na Rusha, widzę tą Szwajcarią, piechury plus piki, plus grandierzy plus dragi. No to klasyczek, taki typowy klasyczek. Szkoda, że tak mało grandierów nabił, mógł chociaż to 7-2 zrobić. Cześć, witam, Kozaki 3. Mógł chociaż zrobić te 72 gradiery, żeby formację klepnąć, nie? Bo te dragi i tak mu zdążą wyjść do PT. Trochę się pośpieszył Antban, mi się wydaje. Ale to tak, taka delikatna przypierdolka, która w sumie różnicy wielkiej nie zrobi.
Jeszcze chociażby ich dobił jeszcze.
No mógłby dobić. Okej, Koger wszystkie upy do fooda siedzą, trzech generałów, trzech doboszy, wychodzą grenadierzy. I chcę zobaczyć te 80 draga, zobaczymy.
Ale zobacz, on już ma 5000 złota, 30 tysięcy tego.
No, wymieni, będzie miał 8000. No ty, faktycznie. No to zrobi 70. Okej, odkliknął grenadierów.
No dobra, zobacz, dobije.
Mógł jeszcze poczekać. 73, no dobra. Czy da?
No, ja bym jeszcze poczekał z tymi dragami.
Czyli da się. Da się. Teraz powinien sobie zrobić kopalnię do końca żelaza i węgla, żeby mu czasem ammo nie brakło.
Nie, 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 po 3 jest wystarczająco, tak mu powiedziałem.
Serio? Ja robię po 4.
Po 3 jest całkowicie wystarczająco, bo potem nie wyrobisz się dobrze na łupach. 10 chłopów jednak robi troszeczkę różnicę w płynie.
Mhm, ale zobacz, co tu się dzieje na mapie, stary. Tu będzie teamowanko.
I oni nic nie widzą, nie?
I oni nic nie widzą. I jest płotek i wieżyczki, tylko że to nie zdąży się postawić. To Anban jak wjedzie, to rozjedzie w to. To za późno zaczął, to jest okej taktyka, stawiać płotek, wieżyczki, tylko to trzeba zrobić wcześniej. Bo oni już powinni wchodzić.
Dobra, teraz tak, jakie upy?
Już powinni wchodzić.
Jakie upy? No, no. Późnią się.
Upy Koger zerowe w tarczach.
Koger zerowe?
Tak.
Dobra, zaczyna upować.
Koger zerowe upy. Zobaczmy jak tam u Kijów. Tu mam 3-3 w pikach szwajcarskich. A mamy w tarczach, kurde, te kolorki teraz znaleźć. A w tarczach mamy 6-5 już, okej. No Anban idzie prosto w niego, no to dobra, no to -1, że tak powiem.
Dobra, cofamy się, Koger.
Koger do bazy. Do bazy Koger. Co on robi?
On widzi dwie armie, nie widzi dwóch armii?
No widzi. Chyba.
Upuje? Mało upuje, 4-4 tylko, cofa, dobra, jest okej.
Widzi dwie armie, jest 5-5 teraz i cofa. Anban wchodzi do chłopa, no i bardzo dobrze robi Anban. Anban tutaj jednego już kasuje w tym momencie. Tylko że może stracić. A nie, okej, Szwajcaria na Szwajcarię, dobra.
Teraz dobrą by było rzeczą, jakby po prostu sobie poszli, jakby to powiedzieć, Anbandragi już w prawo, nie? I część armii.
Ogólnie to Koger już powinien chłopami spierdzielać do Anbana. W tym momencie. Tak jak robi to Vadim.
Na szwajcarskie piki nie da sobie rady, niestety.
Zobacz, tak jak to Vadim robi. Ucieka chłopami od razu. I to samo powinien zrobić Koger.
Dobra.
Jeżeli Koger tego nie zrobi, a Vadim zrobi, będzie 1 na 1.
Teraz powinien się odwrócić Koger. Odwracaj się, Koger, masz maksy. Strzelaj w to. Dobra, ładnie.
O, pięknie się odwrócił. Pięknie się odwrócił, maksy w tarczach. Vadim się troszeczkę pogubił, próbuje tą armię wycofać. Tutaj dochodzi też armia Deadpoola.
Straszne straty, o, straty są ogromne.
No straty są. No, czy Koger... Nie, no nie da rady tu 2 na 1.
A nie ma maksa, nie ma maksa w defie też. Żółty.
Ej, no zobacz, Koger stoi.
Koger jeszcze 150 starcz stoi.
Koger stoi dalej, tylko nie ma ammo i nie ma czym wymieniać. No to jest ten problem, o którym właśnie mówiłem. Ty, ale Koger tu robi 1v2.
Dobra, niech ładuje złoto. Broni się, broni się. 1v2 Koger.
Koger zrobił 1v2 tutaj. No brawo, Koger.
Ale miał 3-3, ale Szwajcaria miała 3-3 w pikach.
A, no to wszystko jasne, no.
To dlatego.
No dobra, ale i tak szacun za 1v2.
<laughs> No dzieci.
GG, no zapomniał zupować, no.
<laughs>
No i okej, no mamy szybki koniec.
Dobra, chcesz parę śmiesznych rzeczy usłyszeć?
A mam go ze streama zostawić, czy mam wyłączyć?
Nie, no chyba trzeba zostawić, bo będzie pompa z Kogerem. Chodź do niego.
No to dobra, no to idę.
Dobra.
Gdzie on jest?
Też dobrze było.
A, no nieźle, no nieźle.
Siema, jak tam, jak?
Jak coś, to stream jeszcze zostawiłem, więc musicie być trochę grzeczni. <laughs>
Dobrze wszystko wyszło w końcu, no.
Dzięki, dzięki.
No, ty, Faren, się obroniłeś, ty 2 na 1, nie? Bo Szwajcar zapomniał pików zupować.
Ja Maxa miałem, nie?
Ta.
Ładnie, ładnie, ładnie.
No, żółty nie miał defa ostatniego, no tym nie wiedział chyba.
Mhm. Zapomniał też, no. A Szwajcaria w ogóle zero pików, nie?
Żółty, ostatni def daje +2.
Ja już tam mówię, że Koger powinien uciekać chłopami tam, nie? Do Andbana już, bo to jest...
Taki był plan, taki był plan, w sensie już tak mówili.
No. Bo Wadim już spierdzielał, nie? Tam chłopami.
No tak.
<laughs> Tak, ale brawo, GG. Dzisiaj Polska 3-0 Ukraina, także bardzo ładnie.
Ta, <laughs> nice.
No.
Nic a propos wojny.
No.
<laughs>
Dobra, no nic, to kończymy streamka i za pół godziny 1/4. Artius kontra Mikes, już na 100%, 21:30, także widzimy się za pół godziny.
Mhm.
Siema.
No, siema.